Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! Zaczęło się od jednej rozmowy, której nigdy nie zapomnę. Jeśli przeszkadza ci, że spotykam się z byłymi partnerami, to twój problem, powiedziała Lena, nie odrywając wzroku od lustra. Malowała usta na czerwono, jakby szykowała się na scenę, a nie do baru. Przeszłość to przeszłość, a oni też są ludźmi. Nie kłóciłem się. Nie prosiłem. Po prostu odpowiedziałem, masz rację. I właśnie rozwiązuję swój problem. Ale zanim do tego doszło, było mnóstwo chwil, w których próbowałem jeszcze wierzyć, że to tylko etap. Mieszkaliśmy razem od roku w wynajętym mieszkaniu na warszawskim Powiślu. Ja spokojny, poukładany, analityk finansowy. Ona ekstrawertyczka z duszą artystki, która twierdziła, że nienawidzi nudy bardziej niż samotności. Poznaliśmy się na urodzinach wspólnej znajomej, kiedy dosłownie wpadła na mnie, rozlewając prosecco na mój garnitur. Śmiała się, przeprosiła i powiedziała, że to był znak, że potrzebuje trochę chaosu w życiu. I rzeczywiście, chaos przyszedł szybko. Na początku był uroczy. Weekendowe wypady, wspólne śniadania na balkonie, spontaniczne wyjazdy nad jezioro. Potem przyszedł etap ekipy. To wtedy pojawił się Bartek, jej były ze studiów, i Eryk, kolega z dawnych czasów. Zauważyłem, że zaczęła o nich mówić z nostalgią, której wcześniej nie było. Bartek zawsze potrafił rozśmieszyć mnie do łez, pamiętasz, jak opowiadałam? Eryk to taki typ, co potrafi wyciągnąć ludzi z domu, a nie jak ty praca, Netflix, sen. Śmiała się, ale między słowami czułem coś więcej niż żart. Wieczorami, kiedy siadałem z laptopem do pracy, słyszałem, jak w łazience rozmawia z kimś półgłosem. Nie, Kuba się nie czepia. On jest spokojny. Wiesz, jaki jest, mówiła, a w jej tonie było coś między kpiną a pobłażaniem. Z czasem przestałem pytać, z kim wychodzi. Bo odpowiedź i tak była zawsze ta sama, z ludźmi, których znasz. Nie rób z siebie policjanta. Pewnego piątku miała urodziny przyjaciółki. Mówiła, że wróci po północy. Wróciła po trzeciej. W jej oczach połyskiwał alkohol i coś jeszcze, ten dziwny błysk beztroski, który od miesięcy kierował ją coraz dalej ode mnie. Położyła się do łóżka, nawet się nie przebrała. Telefon zadzwonił jeszcze dwa razy, a ja zobaczyłem na ekranie imię Eryk. Nie odebrałem. Po prostu wstałem, poszedłem do kuchni i patrzyłem przez okno na puste ulice. Wtedy po raz pierwszy pomyślałem, że ta relacja nie jest już wspólna, jest tylko jej. Kilka dni później wróciła z pracy, zadowolona, pełna energii. W sobotę wychodzimy do klubu, oznajmiła. Wszyscy będą, nawet Bartek wpada. M Y?
Zapytałem. Ty przecież i tak nie lubisz tańczyć, rzuciła, przewracając oczami. Pamiętam, że wtedy serce mi nawet nie przyspieszyło. Po prostu nadszedł moment, kiedy wreszcie wszystko stało się oczywiste. Powiedziałem spokojnie, Lena, jeśli chcesz żyć jak singielka, to droga wolna. Ale nie każ mi w tym uczestniczyć. Serio? Zaśmiała się. Przestań dramatyzować. To, że ktoś nie chce siedzieć w domu jak ty, nie znaczy, że zdradza. Po prostu jesteś zbyt spięty. To było to zdanie, które mnie uwolniło. Bez krzyku. Bez łez. Zamknąłem laptop, wstałem i poszedłem do sypialni. Wyjąłem torbę z szafy, spakowałem kilka rzeczy. Co ty robisz? Spytała z niedowierzaniem. To, co trzeba było zrobić dawno. Nie odwracałem się, kiedy krzyczała, że wszyscy mają problemy, tylko ty musisz się zachowywać jak święty. Nie zatrzymałem się nawet wtedy, gdy zrzuciła z komody moją książkę o inwestowaniu, jakby chciała coś zniszczyć. Wyszedłem, zamknąłem drzwi, a klucz zostawiłem w skrzynce. Tego wieczoru wynająłem pokój na Woli. Stary, z łuszczącą się farbą, ale cichy. Usiadłem na łóżku, spojrzałem w okno i poczułem coś dziwnego, nie smutek, nie ulgę. Raczej przestrzeń. Otworzyłem telefon i zrobiłem zdjęcie klucza do nowego mieszkania. Podpisałem, to już nie mój problem. Nie dodałem emotki, nie oznaczyłem nikogo. Ale wystarczyło. Minął tydzień od mojego wyjścia, kiedy dostałem wiadomość od Martyny, wspólnej znajomej, z którą kiedyś często wychodziliśmy w czwórkę. Kuba, słyszałeś, co Bartek zrobił Lenie na tej imprezie? Nie odpisałem od razu. Usiadłem na krawędzi łóżka w moim nowym mieszkaniu, małym, ale pachnącym świeżością i spokojem. Zastanawiałem się, czy w ogóle chcę wiedzieć. Ale po chwili dodała, zrobił jej scenę przy wszystkich. Wyrzucił jej torebkę, wyzwał ją od kłamczuch. Mówił, że bawiła się jego kosztem. Podobno był też Eryk. Wyszło, że spotykała się z oboma. Poczułem coś dziwnego, nie satysfakcję, nie złość, tylko pustkę. Jakbym oglądał film, w którym znałem zakończenie, ale bohaterka dopiero teraz się orientowała. Nie odpisałem Martynie. Zamiast tego wyszedłem na balkon, zapaliłem papierosa, pierwszego od miesięcy, i pomyślałem o tej absurdalnej ironii, jak długo pozwalałem jej przekonywać mnie, że to ja mam problem z zaufaniem. W pracy szło mi coraz lepiej. Szef pochwalił mój nowy raport, a ja po raz pierwszy od dawna zostałem w biurze z własnej woli, nie po to, żeby zająć myśli. Po pracy zacząłem biegać po parku Skaryszewskim.
Bez muzyki, bez telefonu. Tylko oddech i rytm kroków. To dziwne, jak szybko człowiek może nauczyć się oddychać inaczej, kiedy już nie czeka, aż ktoś wróci. Lena milczała przez trzy tygodnie. Potem, oczywiście, się odezwała. Hej, chciałabym pogadać. Nie o nas, po prostu, nie wiem, co się ze mną dzieje. Znałem ten ton. Ten zawoalowany dramat, który zawsze miał mnie skłonić do współczucia. Nie odpisałem. Dwa dni później napisała znowu, Bartek mnie wykorzystał. Obiecywał, że pomoże mi po naszym rozstaniu, a potem rozpowiedział o mnie bzdury. Czuję się upokorzona. Kuba, ja naprawdę nie chciałam cię zranić. Po prostu wtedy byłam pogubiona. Usunąłem konwersację. Nie dlatego, że mnie nie ruszyła. Wręcz przeciwnie. Bo przez chwilę znów chciałem ją usprawiedliwiać. Powiedzieć sobie, może faktycznie cierpi. Ale przypomniałem sobie te wszystkie noce, kiedy siedziałem przy biurku, słysząc jej śmiech dochodzący z drugiej strony drzwi. Śmiech, który zawsze znaczył, nie myśl, że masz do mnie dostęp. Martyna jeszcze raz napisała. Ona teraz się sypie. Straciła pracę, spóźniła się dwa razy po imprezach. Mówi wszystkim, że załamała się po tobie. Nie wiem, czy mówi prawdę, czy po prostu próbuje grać ofiarę. To wtedy zrozumiałem, że nie jestem już nawet częścią jej historii, stałem się wygodnym symbolem. Dobrym facetem, którego skrzywdziła, ale który pewnie ją zrozumie. Nie chciałem tego. Zamiast mieszać się w jej bałagan, skupiłem się na odbudowie siebie. Zacząłem chodzić na spotkania biegowe z ludźmi z pracy. Zgłosiłem się na projekt, którego wcześniej unikałem, bo Lena nie lubi, jak zbyt długo siedzę w biurze. Teraz mogłem zostać, ile chciałem. Wieczorami słuchałem muzyki, której ona nie znosiła, starej, jazzowej, z winyli po ojcu. I po raz pierwszy od lat naprawdę mi smakowała cisza. Ale cisza nie trwała długo. W sobotni poranek, kiedy robiłem kawę, zadzwonił domofon. Zamarłem, patrząc na ekran. Imię, Lena. Zawahałem się, ale podniosłem słuchawkę. Kuba, proszę, tylko na chwilę. Nie chcę awantury. Jej głos był cichy, zmęczony, pozbawiony tamtego tonu wyższości, który pamiętałem. Nie ma o czym rozmawiać. Odpowiedziałem. Wiesz, co się stało i wiesz, czemu wyszedłem. Ale wszystko się posypało. Ja, ja po prostu chciałam się odezwać do kogoś, kto mnie nie nienawidzi. Milczałem chwilę. W końcu powiedziałem, nie nienawidzę cię. Po prostu nie mam już dla ciebie miejsca w swoim życiu. Słychać było, jak oddech jej drży. Potem krótki śmiech, taki, którym maskowała wstyd. Jasne.
Wiedziałam, że tak powiesz. Zawsze byłeś za spokojny, żeby się naprawdę przejąć. I wtedy po prostu odłożyłem słuchawkę. Stałem chwilę w milczeniu, z kubkiem w dłoni. Za oknem padał deszcz, cicho i równomiernie. Nie czułem nienawiści. Tylko coś w rodzaju wdzięczności, że wreszcie widzę wszystko takim, jakie jest. Włączyłem muzykę. Zagrał Miles Davis, Blue in Green. Idealnie pasowało do momentu, w którym człowiek przestaje naprawiać to, co od dawna było złamane. Nie minęło nawet dziesięć dni od tamtego poranka, kiedy stanęła pod moim domofonem, a znów ją spotkałem, tym razem nieplanowanie. To był wieczór u Martyny. Mała domówka, trochę ludzi z pracy, kilku dawnych znajomych. Nie wiedziałem, że Lena też została zaproszona. Przyszedłem z Kasią, tą samą, o której wspomniałem Martynie wcześniej. Z początku była tylko koleżanką z biura, ale coś się między nami zmieniało. Nie było w tym nic gwałtownego, żadnej presji. Po prostu spokój. W mieszkaniu pachniało świeżo parzoną kawą i bazylią z makaronu, a ja naprawdę czułem się jak człowiek, który zamknął pewien rozdział. Dopóki jej nie zobaczyłem. Lena stała przy parapecie, trzymając kieliszek wina. Miała na sobie ciemną sukienkę i zbyt duży płaszcz, jakby chciała się w nim ukryć. Wyglądała inaczej, jak ktoś, kto nie spał od kilku dni. Zauważyła mnie od razu. Jej twarz na chwilę zastygła, potem uniosła kieliszek i powiedziała z wymuszonym uśmiechem, no proszę, jednak się pokazujesz. Cześć, Lena. Odparłem spokojnie. Kasia, siedząca obok mnie, pochyliła się i szepnęła, to ona, prawda? Skinąłem głową. Nie chciałem robić z tego sceny. Kolacja toczyła się w niezręcznym rytmie. Lena mówiła za dużo, śmiała się zbyt głośno, a gdy ktoś wspomniał o moim nowym projekcie w pracy, parsknęła, no tak, Kuba zawsze miał szczęście. Wszystko mu się układa. Martyna spojrzała na mnie niepewnie, a ja tylko wzruszyłem ramionami. Nie było we mnie gniewu. Tylko dystans. Po jakimś czasie Lena podeszła. Możemy chwilę pogadać? Zapytała cicho, jakby się bała, że ktoś to usłyszy. Nie miałem powodu, żeby się zgodzić, ale też nie miałem powodu, żeby odmawiać. Wyszliśmy na balkon. Miasto pod nami było wilgotne po deszczu, szyby odbijały światła latarni. Przez moment milczeliśmy. W końcu powiedziała, Bartek mnie zostawił. Straciłam pracę. Wszyscy odwrócili się ode mnie. Przerwała, po czym dodała drżącym głosem, i wiem, że nie masz żadnego obowiązku mnie wysłuchać, ale przepraszam, Kuba. Naprawdę.
Nie powiedziałem nic. Patrzyłem na światła w oddali, na krople spływające po poręczy. Wtedy byłam głupia, mówiła dalej. Myślałam, że wolność to robienie, co się chce. Ale tak naprawdę to tylko ucieczka. Odwróciła się do mnie. Ty nigdy nie uciekałeś. To zdanie trafiło mnie mocniej, niż chciałem przyznać. Ale odpowiedziałem spokojnie, nie uciekałem, bo wiedziałem, kiedy odejść. To nie to samo. Lena spuściła wzrok. A ta dziewczyna? Kasia, tak. Tak. To poważne? Jeszcze nie wiem. Ale jest prawdziwa. Bez gier, bez testów. Po prostu człowiek, z którym można usiąść i milczeć bez napięcia. Westchnęła. Zazdroszczę jej. Zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, Lena dodała z lekkim drżeniem, chciałam tylko, żebyś wiedział, że naprawdę żałuję. Ale wiem też, że nie da się cofnąć tego, co zrobiłam. W jej głosie nie było już teatralności, tylko zmęczenie. Kiwałem głową. Dobrze, że to rozumiesz. Wróciliśmy do środka. Kasia spojrzała pytająco, a ja uśmiechnąłem się delikatnie, jakby chciałem powiedzieć, wszystko w porządku. Lena wyszła niedługo potem, po cichu, bez pożegnania. Następnego dnia napisała krótką wiadomość, dziękuję, że mnie wysłuchałeś. To wystarczy. Nie odpisałem. Nie dlatego, że byłem obojętny, tylko dlatego, że wiedziałem, iż każde słowo byłoby jak ponowne otwarcie drzwi, które wreszcie udało mi się zamknąć. Wieczorem siedziałem z Kasią na moim balkonie. Na stole stały dwa kubki herbaty, a wiatr niósł zapach deszczu. Patrzyła na mnie z uśmiechem i powiedziała, wiesz, jesteś inny niż większość. Nie próbujesz nikogo naprawiać. Uśmiechnąłem się. Bo już wiem, że nie wszystko trzeba naprawiać. Czasem wystarczy odejść. Spojrzałem w ciemność za balustradą. Tam, gdzie kiedyś czułem stratę, było już tylko spokój. Nie było triumfu, nie było gniewu. Tylko świadomość, że tym razem wybrałem siebie i że to wystarczyło. Miesiąc później dostałem od Martyny wiadomość, Lena wyjechała z miasta. Podobno chce zacząć od nowa. Nie poczułem nic. Zamknąłem telefon, dopiłem herbatę i pomyślałem, że czasem najlepsze zakończenie to takie, w którym nikt już niczego nie musi sobie tłumaczyć.